Zaczynamy w Marinie Skarbek w Iławie. Stąd czarterujemy łódkę. Jeziorak to jezioro rynnowe położone w północno-wschodniej Polsce w obrębie Pojezierza Iławskiego. Jest najdłuższym oraz szóstym pod względem powierzchni jeziorem w Polsce. Jeziorak ma bogatą linię brzegową, otoczony jest pięknymi lasami. Porastające brzeg akwenu lasy wraz z okolicznymi jeziorami tworzą Park Krajobrazowy Pojezierza Iławskiego. Na jeziorze znajduje się aż 16 wysp. Na brzegach Jezioraka rozrosła się infrastruktura turystyczna. Jest tu wiele pól namiotowych, biwakowisk, przystani jachtowych, punktów małej gastronomii, hoteli i gospodarstw agroturystycznych. Na wysepkach Jezioraka i w zacisznych zatoczkach znajdujemy tak zwane epomosty. Można tam zacumować bezpiecznie i bezpłatnie. Jest przygotowana polana i miejsce na ognisko oraz postawione są wucety zwane tojkami. Te ostatnie opróżniane są dość często. Całość utrzymywana jest przez gminę zarządzającą tymi terenami. To bardzo duża pomoc przy pływaniu i postojach na dziko. Po jeziorze pływa jedyna w Polsce jednostka asenizacyjna, tak zwany statek śmieciarka, przygotowana do odbioru nieczystości bezpośrednio z jachtów i łodzi motorowych. Jeziorak to raj dla miłośników sportów wodnych, takich jak żeglarstwo, windsurfing, kitesurfing czy kajakarstwo oraz sprzyjające miejsce dla fanów nurkowania. To także miejsce wymarzone dla wędkarzy. W 2012 roku, po trwającym ponad 3 miesiące plebiscycie, jezioro Jeziorak uznane zostało przez czytelników magazynu podróżniczego National Geographic za jeden z 7 nowych cudów Polski.
Jeziorak jest również miejscem akcji książki Zbigniewa Nienackiego Nowe przygody pana Samochodzika, gdzie tytułowy bohater szuka skarbów zrabowanych podczas II wojny światowej. Jeziorak to doskonałe miejsce na spędzanie wolnego czasu za sprawą pięknych krajobrazów i malowniczych widoków.